Witam, a tutaj chciałem pokazać dziewiętnastowieczną konsolkę pod lustra, pod lustro. Jest to efekt renowacji. Proszę zobaczyć tu z kąta może. Marmur na wierzchu. Tak. Wszystko zostało wypoliturowane pięknie. A teraz pokażę, jak wyglądał mebel, kiedy przyjechał. Może tak. W takim stanie. Zbliżę. Proszę. Popękany. Może drugie zdjęcie. Pewne szczegóły. Ponieważ część okleiny była, <clears throat> ten mebel był spękany i część okleiny należałoby wymienić. Wobec tego zdecydowałem się na, na yy, wymianę okleiny bardzo szlachetnej. Czeczot. Proszę zobaczyć, jaki piękny czeczot sęczkowy, który jest używany w luksusowych autach na deskach rozdzielczych. Tak wygląda. Może teraz tutaj pod kątem. Tak. Mebelek został wypoliturowany ostatecznie politurą szelakową Rubin, odwoskowaną. Tu proszę zwrócić uwagę na marmur. Marmur był żółty, zaplamiony. Został wyczyszczony najpierw gruboziarnistym papierem, potem aż do wodnych papierów. Także jest czyściutki, piękny, piękna konsolka, elegancko się prezentuje. Jeszcze raz. Rzut nad konsolkę przed renowacją oraz po renowacji. Pozdrawiam.